Nie? Mówi, że po prostu w używaniu tych darów duchowych ma być jakiś sens, jakiś porządek. To wszystko ma służyć zbudowaniu, bo inaczej to będzie z tego chaos i po prostu też nie przyniesie to pożytku, tylko szkoda niektórym, tym zwłaszcza, którzy nie rozumieją darów duchowych, tak? Jeżeli to będzie tak, tak się odbywało, nie? Czyli on mówił do nich, nie bądźcie dziećmi w rozumieniu, tak też pisze w liście, ale w rozumieniu bądźcie dojrzali. Czyli oni w tym rozumieniu, on mówi, że dzie- jak dzieci się zachowujecie. Jesteście nierozumni po prostu w używaniu tych darów, nie? Czyli to jest taka skrajność, że właśnie w jednych, niektórych zgromadzeniach jest, jest tak, że jest, jak to się mówi, jakby się do, do kaplicy cmentarnej weszło i po prostu jest taka atmosfera, że po prostu nic się nie dzieje, jest po prostu wszystko takie i, i po prostu słychać muchę jak przeleci, a w niektórych zgromadzeniach jest też tak, te dary są tak używane, że właśnie jest chaos, tak? Nie ma nad tym kontroli. Jeżeli padnie proroctwo, to tego proroctwa się nie, nie komentuje, czyli ci, którzy powinni to proroctwo rozeznać, nie robią tego, tak? Czyli ci, którzy są, powiedzmy, nie, niedojrzali, czy nie rozumieją pewnych kwestii duchowych, czy coś, nie mają też pewnego pouczenia, są w pewnym zamieszaniu, o co chodzi z tym proroctwem, czyli, czyli należy te proroctwa też rozsądzać, należy je komentować, należy rozsądzać, tak, proroctwa, badać je, czy są od Ducha Świętego, czy są zgodne ze Słowem Bożym i tak dalej. To powinny robić osoby, które są dojrzałe i też które mają, dojrzał, do, mają w prorokowaniu też pewne doświadczenie, czy są na urzędzie proroka. Także poucza Paweł w tym kontekście, mówi właśnie i wymienia tych kilka darów duchowych, ale znowuż wymienia tylko kilka, dlatego żeby przekazać pewne pouczenie, tak? Także nie chodzi, w żadnym z tych fragmentów tak naprawdę nie daje pełnej listy tych darów, których osiemnaście jest, a, ale w każdym daje je jak troszeczkę w innym kontekście, by coś innego przekazać. I tutaj, i tutaj mówi, żeby to służyło wszystko zbudowaniu. To jest cel. Nie chodzi w tym o zabłyśnięcie, nie chodzi w tym, żebym ja był gwiazdą, czy żeby mój dar był najbardziej zauważony, czy coś takiego. Nie, chodzi o główny pożytek zgromadzenia, pewien porządek i żeby to przede wszystkim budowało Kościół, a nie było, nie było nadużywane czy używane dziecinnie, jak dzieci, które się bawią zabawkami i po prostu są, wiemy jak dzieci się bawią, wyrywają sobie, zabierają, są złośliwe i zazdroszczą sobie i tak dalej, nie? Czyli że bądźmy dojrzali w tym, jak myślimy, tak? Że rozumiejmy, że to wszystko jest dla wspólnego pożytku, wspólnego zbudowania zgromadzenia, tak? A nie dla